Kończący się rok był wyjątkowy dla polskiej poezji, bowiem obchodziliśmy rocznicę Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Tadeusza Różewicza czy właśnie Cypriana Kamila Norwida. W roku tych trzech poetów prezentowaliśmy w poranku dwójki ich wiersze. Poprosiliśmy znakomitych aktorów o premierowe interpretacje utworów autora Vademecum, między innymi swoje ulubione poematy i wiersze Norwida zgodziła się dla nas nagrać Teresa Budzisz-Krzyżanowska. W ostatnim tygodniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do tych premierowych interpretacji powracamy. Oto wiersz napisany przez Norwida w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, poświęcony pamięci zmarłego rok wcześniej generała Józefa Bema. Był on artylerzystą, pisarzem, poliglotą, bohaterem powstania listopadowego, później kampanii napoleońskiej przeciw Rosji i oczywiście bohaterem walk Wiosny Ludów jako dowódca armii węgierskiej. Zmarł na malarię i został pochowany w Aleppo. Ostatecznie już w latach dwudziestych ubiegłego wieku prochy generała spoczęły w rodzinnym Tarnowie. Wiersz Cypriana Kamila Norwida czyta Teresa Budzisz-Krzyżanowska.
Bema pamięci żałobny rapsod. Czemu, cieniu, odjeżdżasz, ręce złamawszy na pancerz? Przy pochodniach, co skrami grają około twych kolan. Miecz wawrzynem zielony i gromnic płakaniem dziś polan. Rwie się sokół i koń twój podrywa stopę jak tancerz. Wieją, wieją proporce i zawiewają na siebie, jak namioty ruchome wojsk koczujących po niebie. Trąby długie we łkaniu aż się zanoszą i znaki pokłaniają się z góry opuszczonymi skrzydłami, jak włóczniami przebite smoki, jaszczury i ptaki. Jako wiele pomysłów, któreś dościgał włóczniami. Idą panny żałobne, jedne podnosząc ramiona ze snopami wonnymi, które wiatr w górze rozrywa, drugie w konchy zbierając łzę, co się z twarzy odrywa, inne drogi szukając, choć przed wiekami zrobiona, inne tłukąc o ziemię wielkie gliniane naczynia, czego klekot w pękaniu jeszcze smętności przyczynia.
Chłopcy biją w topory pobłękitniałe od nieba, w tarcze rude od świateł biją pachołki służebne. Przeogromna chorągiew, co się wśród dymów koleba, włóczni ostrzem o łuki rzekłbyś oparta podniebne. Wchodzą w wąwóz i toną. Wychodzą w światło księżyca i czernieją na niebie, a blask ich zimny omusnął. I po ostrzach, jak gwiazda spaść nie mogąca prześwica, chorał ucichł był nagle i znów jak fala wyplusnął. Dalej, dalej, aż kiedy stoczyć się przyjdzie do grobu i czeluście zobaczym czarne, co czyha za drogą, które aby przesadzić ludzkość nie znajdzie sposobu. Włócznią twego rumaka zeprzem, jak starą ostrogą, i powleczem korowód, smęcąc ujęte snem grody, w bramy bijąc urnami, gwizdając w szczerby toporów, aż się mury Jerycha porozwalają jak kłody. Serca zmdlałe ocucą, pleśń z oczu zgarną narody. Dalej, dalej.
Jutro w wykonaniu